Siemanko, witam Was w drugim odcinku symulowanej kariery Arsenalem Londyn. W dzisiejszym odcinku zaczniemy sobie od przesymulowania meczu o tarczę wspólnoty z Liverpoolem. Zobaczymy, jak nam pójdzie. To już skład: Leno, Bellerin, David Luiz, Gabriel, Tierney, Ousmane Dembele, Ceballos, Thomas, Pepe, Lacazette i Aubameyang. No i zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Bardzo mocny skład Liverpoolu. Na pewno oni są faworytami. Nie spodziewam się w tym meczu zwycięstwa, także no zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Tutaj na początku dobrze, dobrze atakujemy prawą stroną, no ale szybki odbiór Liverpoolu i już będzie kontratak. Dobrze. A i spalony, dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobre ustawienie w defensywie. To musi się podobać. A i teraz błąd. No i właśnie Liverpool bardzo długo sobie tutaj pogrywa te akcje. No, może teraz będzie szansa na kontratak, bo dość wysoko stoi obrona Liverpoolu. Dobrze, teraz, ale Lacazette stracił. Liverpool lewą stroną. Oj, to może być groźna sytuacja. Brawo Leno, brawo Leno. No ale takie wybicie. No i znowu Liverpool. Liverpool przycisnął, to na pewno trzeba zauważyć. I trzeba im oddać. Dobrze, do lewej strony teraz. No ale szybko przejmują tą piłkę. W środek. No. Spalony był? Nie, wychodzi piłka po prostu. Leno od bramki. Dobrze, Auba do Lacazette'a. Zabrakło. No teraz prawa strona niebezpiecznie. Aj, brawo Leno, dwukrotnie nas uratował teraz. Świetnie. Zobaczmy, jest prawa strona. Teraz właśnie Dembele powinien odpalić. Ale poszedł, cofnął się i... No teraz jakby nie spalony, szkoda. Do przerwy chyba będziemy mieli zero do zera. Chociaż jeszcze poczekajmy. zero zero, zero zero do przerwy. Nie będziemy na razie robić żadnych zmian. Ruszymy w tą drugą połowę. No ale tak przez ten pryzmat pierwszych czterdziestu pięciu minut, no wygląda to dosyć źle. Tylko wydaje się kwestią czasu jest bramka Liverpoolu.
No, no trzeba uważać. Brawo Leno. No na pewno najlepszym naszym zawodnikiem jest Bernd Leno w tym momencie. <laughs> Także... No i znowu Leno, znowu Leno dobrze zainterweniował. No, uwaga, a i tu jest prawa strona, nie możemy tak dopuszczać. Oj, jeden zero, niestety. Roberto Firmino.
Goal for Liverpool, number nine, Roberto Firmino.
Przejdziemy sobie na ofensywną formację. I chyba coś zmienimy, chyba zmienimy, no bo to już jest czas najwyższy. siedemdziesiąta minuta. Trzeba zaryzykować troszkę. Emil Smith-Rowe na boisko, wejdzie Martinelli. Spróbujemy młodzieżą, no. Dwie zmiany w naszym wykonaniu. Oj, dwa zero. Naby Keita, no to to już jest raczej po, po naszej szansie na pierwsze trofeum. Szkoda, szkoda. No ale spodziewałem się tego, że raczej z Liverpoolem większych szans mieć nie będziemy. Lekka kontuzja Tierneya, ale powinien dograć sobie spokojnie ten mecz. No i to już jest raczej, raczej wynik nie do wyciągnięcia. Przede wszystkim w symulacji, bo gdybyśmy tu grali, to jeszcze byłby jakiś cień szansy, chociaż, ale tutaj... Oj, trzy zero jeszcze. I jeszcze raz Firmino. No szkoda, szkoda, bo gdzieś tam mi się wydawało, że tej tragedii nie będzie jednak, a tutaj gra jest nie najlepsza i niestety przegramy ten mecz aż zero do trzech, chyba że jeszcze <laughs> Liverpool nam coś wciśnie, ale chyba już jest na to za późno.
Goal for Liverpool, number nine, Roberto Firmino.
Tak, koniec meczu, przegrywamy trzy zero. Także no słaba inauguracja tej kariery, tych oficjalnych meczy, bo wiadomo, że sparingów nikt, nie, nikt mnie nie będzie rozliczać ze sparingów. No i sobie za moment przejdziemy już do pierwszego meczu Premier League. Z transferami chcę poczekać, chcę poczekać tak jak Arsenal działa praktycznie zawsze, czyli do ostatnich dni okna, bo no chcę nazbierać sobie budżet, chcę zobaczyć, za jakich zawodników przyjdą oferty i ewentualnie wtedy... O, tutaj mamy wypożyczenie za Nelsona i to bez... A nie, z wykupem. No to nie, to odrzucimy to od razu. I tu jest oferta za Lacazette. Lacazette.
Kurczę, no jest na miniaturce Lacazette, ale no starzeje się on. On już ma dwadzieścia dziewięć lat, on już lepszy nie będzie. Myślę, że gdyby czterdzieści pięć milionów nam Barca dała, trzydzieści trzy dwieście. No chociaż żeby dostać powyżej tych czterdziestu. O, to już jest lepsza oferta, trzydzieści osiem. Ale pamiętamy, że oni z Dembele to nam niełatwo dali. No oni tam pięć milionów opuścili. Okej, czterdzieści dwa miliony, ja za tyle jestem w stanie sprzedać Aleksandra Lacazette, którego bardzo szanuję jakby w realnym świecie. No ale w tym momencie jest chyba nam potrzebny ten pieniądz po prostu z tego transferu, bo już niedługo tego pieniążka mieć nie będziemy, a, a Lacazette lepszy nie będzie i podejrzewam, że tutaj możemy znaleźć fajne zastępstwo. Wilfried Zaha, dwadzieścia siedem lat. Zaha, no zobaczymy. Ale tak jak mówię, no poczekamy sobie z tymi transferami. Myślę, że spokojnie zobaczymy, co ten skład, co kuleje w tym składzie przede wszystkim z takimi drużynami, no właśnie pokroju Evertonu, który w realnym świecie miał świetny początek z Carlo Ancelottim i tymi świetnymi transferami typu James Rodriguez. Zobaczymy właśnie, czy dużo nie zmienimy, dużo nie zmienimy, bo praktycznie będzie to zmiana tylko Ediego Nketiah, który pojawi się w miejsce Lacazette'a, którego już nie ma z nami chyba, tak? Już chyba został sprzedany. Środek obrony ten sam. Chciałbym sprowadzić bardzo tego Upamecano, ale no to jest... To by zabrało cały nasz budżet. To musimy sobie jasno powiedzieć. Za obrońcę o takim samym overallu, jaki ma David Luiz, także no nie wydaje mi się, żeby to była najlepsza opcja. No ale dobra, może zobaczymy, może w tym meczu będzie pierwsze oficjalne zwycięstwo. Gramy na Emirates. No i Everton na razie dobrze broni. Dobrze tutaj. Na lewej stronie ładnie moi zawodnicy się wymieniają. Pięknie wymieniają te podania. Może jakieś... Ach, szkoda, że nie było dośrodkowania. No i będzie kontra Evertonu. Oj. No za łatwo, za łatwo, za duże dziury są między pozycjami. Jest środek, teraz ładnie tutaj do lewej. Tu jest Pepe.
Dobrze, no teraz będzie szansa Lacazette i pięknie Eddie Nketiah strzela bramkę. jeden zero, dwudziesta minuta meczu. Eddie Nketiah bardzo dobrze strzela dla nas pierwszą bramkę oficjalną w tej karierze. No to proszę bardzo. Dostał szansę i od razu się spłaca. Eddie Nketiah. No ta fantastyczna młodzież Arsenalu, na której na pewno trzeba, na którą trzeba stawiać, tak? Bukayo Saka. Jest Emil Smith-Rowe właśnie, Eddie Nketiah, Kieran Tierney, a teraz James Rodriguez w jakże prosty sposób.
Everton goal, number nineteen, James Rodriguez.
No ledwo co mówiłem, że to fantastyczny transfer Evertonu. On właśnie strzelił nam bramkę. <laughs> Szkoda. Czyli widać, że ta obrona ma braki, no bo jednak z taką drużyną jak Everton, no ja bym chciał spokojnego zwycięstwa, a temu to będziemy teraz drżeć. No tak przynajmniej było jeszcze kilka lat temu, że kiedy Everton przyjeżdżał do Arsenalu, no to raczej wracał bez punkty, bez punktów, bez punktów. No a tutaj do przerwy wszystko wskazuje na to, że będziemy mieli remis. Dobrze. Mało tego Dembele widać. Ale no mówię, to są dwa mecze dopiero, także nie ma co go rozliczać z dwóch spotkań, tak? Dobra, dobra, do przerwy jeden jeden. Zobaczymy, co będzie po przerwie. Może przejdziemy troszkę bardziej ofensywnie, ale to posiadanie, posiadaniem niszczymy na razie Everton. A Everton wyprowadził sobie swoją akcję i strzelił bramkę, tak naprawdę bez żadnych innych groźnych aspektów. Dobrze, teraz do Aubameyanga, bazujmy na jego szybkości. Świetnie, świetne to było, tak jest. Pierre-Emerick Aubameyang dwa do jednego. Brawo. No to jest piłkarz, którego będę chciał jednak zostawić. Mimo też, że no ten wiek jego już zaczyna się bardziej starzeć. No wiadomo, każdy się starzeje, ale no jednak przychodzi taki wiek u piłkarza, że nie daje ty-, tyle drużynie, ile dawał. Zrobimy zmiany. Eddie Nketiah, Emil Smith-Rowe dostanie swoją kolejną szansę. Granit Xhaka wejdzie za Ceballosa i Nicolasa Pepe zmieni Bukayo Saka. Będę, będziemy też chyba zmieniać pozycję Bukayo Sace, żeby był tym lewo skrzydłowym, lewo pomocnikiem. Myślę, że nie zajmie mu to dużo czasu. Oj, no ja byłem pewien, że to jest bramka.
No, elektryczny David Luiz wydaje mi się, chociaż ten Gabriel też do mnie nie przemawia. Ach, spalony teraz. No właśnie, dużo się dzieje. Kolejny mecz sobie przesymulujemy szybko, ale uwaga teraz. Kolejna szansa Evertonu. No, dowieźmy to zwycięstwo, bo widać teraz, że i to posiadanie. No i kolejna szansa Evertonu. I to posiadanie zmalało. Widać, że Everton przycisnął, że presują. Ale my nie potrafimy tego wykorzystać w ogóle. Dobrze, dobrze. Teraz ładnie, szybko operujemy tą piłką. Spalony, tak myślałem właśnie. No, musimy, musimy przeciągnąć to spotkanie. Widać, że już raczej ciężko będzie sobie tutaj coś stworzyć. Dobrze, ale chyba spalony znowu, tak. Bukayo Saka na spalonym. To jest w tym momencie taka, taka, taki wariant bardziej defensywny z Bukayo Saką. Bo mimo, że on jest lewym pomocnikiem, no to tutaj jest cofniętym lewoskrzydłowym. FIFA tak go ustawia. Dobrze. No i teraz, aj szkoda, że tu na prostopadłe do Aubameyanga nie poszło. Dobrze, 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 gramy sobie tutaj spokojnie piłką. No i tak, właśnie trzeba wypunktować to, że prowadzimy tak. Wygrywamy swój pierwszy mecz w tym sezonie. A więc dobrze, otwieramy Premier League. Zobaczymy, z kim gramy w drugiej kolejce. Oby to był jakiś łatwiejszy zespół. Nie pamiętam, szczerze powiedziawszy, tego drugiego rywala. To tam nam się pojawi na horyzoncie. Są oferty, ale chyba na razie sobie ich ani Holdinga, ani Chambersa chyba nie będziemy sprzedawać. Szybka symulacja. Oj, tu mi się źle weszło. Szybko sobie przesymulujemy i przejdziemy do kolejnego do kolejnego przeciwnika. Chelsea Londyn, a szkoda. Bo taki mecz też było warto byłoby zobaczyć. Derby Londynu. Szkoda, szkoda, że takiego meczu nie zobaczymy. Ale no, mówię, no byłby za długi odcinek. Myślę, że taka jedna symulacja to jest bardzo dobrze. Reiss Nelson do Walencji na dwa lata. Jak najbardziej się na to zgadzam. Chambersa chyba nie puścimy i Holdinga też nie puścimy. Także za moment przejdziemy sobie do szybkiej symulacji. I miejmy nadzieję, że z Chelsea chyba na wyjeździe teraz będziemy grać. Czy u siebie? U siebie. U siebie zagramy, a więc... Tak, na Emirates gramy znowu. A więc... Czy coś zmienimy? Zmienimy Dembele. Willian chciał zagrać ze swoim byłym klubem. No zobaczymy, jak to wyjdzie.
I szybka symulacja. Ale świetny skład ma to Chelsea. No niestety, Dani Ceballos z bramką dla nas, Werner ukąsił nas dwa razy. No także niestety. No a w tym odcinku to by było na tyle. Niedługo będzie kolejny. Także trzymajcie się. Na razie i cześć.